Ninja, którego nie widać.
Ale zabawny jest ninja, który sobie robi jaja na tym. Jaki seksowny, jak się odpychał przepraszam. Robert z ninją. Ninja jest najlepszy.
Mazowiecka trochę ma z was mało trochę. 4, czyli jeszcze jeden. Jest piąty. Rozumiem, że jesteście gotowi. Mazowiecka gotowi? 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 Sędziowie gotowi? Przeto według własnych zasad zaczynajcie.
O, własnych bez przesady. O, Antek dobrze.
I ci idą z pałkami. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
Oj, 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 oj.
O, jaki gang.
Nie chwytamy.
O. Jak go zgarnął ten tarcz?
Stop.
Kogo walnął? O, urwali mu imacz. Fajnie było. Co?
Drużyny przechodzą na swoje strony.
To wygląda teraz normalnie, jak się biła z tymi, to...
Nie, na przeciwne strony teraz. Przeciwne strony.
To szkoda gadać.
Czyli rozumiem, że wygrała chorągiew mazowiecka. Ja tylko pytam, czy gotowi. Skoro mówisz, że nie, to znaczy nie. Pojedynek jeszcze nie rozstrzygnięty, drodzy Państwo. Na razie Mazowiecka 1, Krucze Syny 0. Ale walczymy do 3 punktów. Na odwrót? No zobaczcie, jak ja lubię tą chorągiew mazowiecką.
Już wiemy, kto dał w łapę, tak?
Tak, widać, że tamten sędzia jest z Mazowiecką, bo też ma ten <laughs> żółto-czerwony słup do walki. Dostał prezent. <laughs> Tak. Masz tu dobrą pałę do bicia.
Chwilę jeszcze nie. Na spokojnie.
A tamten jest to...
Gotowi? Gotowi? Kobiety nie walczą, na razie przynajmniej. Zaczynajcie!
O! O, let's go.
Jaka walka.
O fuck.
Wyższy złamał. O, jak go...
4-1.
Stop, stop.
Może twardy je da radę. Tak się zdarzało. No.
Jest was.